Yy, proszę zostawić łapkę w górę, za subskrypcję też się nie obrażę. Yy...
O kurwa!
Dobra, laguję je.
Salam alaikum.
O kurwa!
Chmielu przesyła trzy złote.
Jestem Żydem.
Kurwa, jak dziewczyny nie satępę, jak one nawet nie wiedzą, kiedy wybuchła dwa wojna światowa.
Zdechnij.
Zapytaj o walkę pod Grunwaldem, to zapytają się ciebie, czy to się je. Czat spam J K.
Co? Jaki antysemita pierdolony, kurwa! Ty śmieciu jebany, kurwa! Jak? Bo, bo nie, bo mam inną religię? Co?
Wzio przesyła dwa złote i sześćdziesiąt trzy grosze. C Z S C C Z S C pozdrowisz Bobra i Amelię trzy.
Więcej dodawać, żeby ludzie zauważyli mnie. No.
A czyli takiej atencji potrzebujesz po prostu, takiej aprobaty, że jesteś fajna.
Z moich wyjazdów dodam. No, no, no niezbyt, ale no, po prostu, żeby ten, no.
No ale bycie w jakimkolwiek stopniu rozpoznawalnym jest negatywne, mnie pół internetu wyzywa, na przykład.
No ale nie, nie trzeba się tym przejmować jakby.
Mi jest przykro.
Ale widzisz, ja cię nie, nie hejtuję.
Wiesz, jaki jest to, tak szczerze, najłatwiejszy sposób, żeby się wybić w internecie? Taki totalnie najłatwiejszy?
Mhm.
Poznać rozpoznawalną już osobę.
No już poznałaś.
Ale właśnie ja mam znajomego, który na przykład zna Stiflera i jakoś nie jest taki rozpoznawalny.
No ale nie chodzi mi o to, że musisz zostać dziewczyną youtubera.
Aha.
A, a wiesz, że jestem singlem?
Co?
Wiesz, że jestem singlem?
No teraz się dowiedziałam.
No, no to napisz mi Instagrama i tyle.
To poczekaj. A co, dodasz mnie?
Nie no, pogadamy, umówimy się na spotkanie i tyle.
Poczekaj, poczekaj.
Tylko przynajmniej nie oszukuj, że nie poleciałaś na wyświetlenia, na, nie wiem, na charakter czy coś, coś wymyśl.
Y, powiem tak. Nie lecę na to i jak napiszesz, to odpiszę.
Okej.
I zobaczymy.
Czyli jesteś, nie jesteś gold digger, tylko fame digger, tak?
Możemy popisać.
No tak czy nie?
Co, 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 czekaj, czekaj, bo ja, ja nie jestem w tych tematach, jakby nie, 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 nie zrozumiałam.
Kocham streamować dla byniów moich kochanych i robić piękne akcje. Ja pierdolę.
Kola może być, Soju?
Nie raczej.
Czuję fleszy długą.
Dwóch długa było.
Wojtek, gdzie dajesz smoka?
Nigdzie, patrzę co robi na razie Mateusz.
Pago chyba nie trafił. Widzę to po...
No jak coś to smok kurwa w basenie leży w rogu.
Trafiłem, trafiłem.
Tak wam tylko powiem.
No, to nie było na jedynkę chyba, ty.
Dobra, idźcie w smoka.
Dobra.
Ku-
Nie no, co wyrzucacie kurwa za granaty? Smokuję ruinę.
Czas tam się kończy, kurwa.
Daję magika, wchodźcie w smoka. Leci flash!
Daj.
Jazda!
Za fontanną.
Filar, filar.
Chodzi to, chodzi to.
Zero ma, zero ma, ale zjebałem.
Widziałem go tam.
Nie no, chłop takiego pika robi.
trzynaście H P miał na gali, nie!
No, szkoda tej przewagi. Bardzo, bardzo szkoda.
Dwa entry dałem, no halo. Co się tam mega?
Czysto, czysto.
Nie ma, raczej podamy się wszystko.
Nie no kurwa, <laughs> nie wierzę.
Szybszy, szybszy, bo ale to monitory, nie?
Ładnie.
Najpierw mnie zablokował i później nie mogłem, spanikowałem i jeszcze mnie zabił.
Ej, kochanie, Flamey! Co tam?
Jak czterech zrobiłeś chyba.